Yo, dwa tysiące pięć Kraków, rok osiemnowy. Czas zmienić się. Tak, czas zmienić się, wreszcie obudzić z lędźwego klimatu tego snu zajebanego, odrętwienia osiedlowego, odrętwienia osiedlowego przestaję ćpać. Nie będę już kuna masu trawy słuchać, płakać, jarać, chcę zmienić się, wrócić do życia, wrócić do życia prawdziwego, tego realnego super, jedynego pięć lat już stale, swoim życiem chuja walę, muszę zmienić się, przestać niszczyć się i życie mojej matki też, kochanej, jedynej, niepowtarzalnej kobiety, która mi życie dała i na świat wydała i przez dwadzieścia pięć lat, teraz już dwadzieścia siedem, się mną opiekała, opiekowała. Boże, błagam Cię, dodaj mi sił, abym zmienił się i mądrości życiowej nabył wreszcie. Abym swym życiem pokierował tak, abym przestał ćpać, pracy znalazł tak i dziewczynę niepowtarzalną. I marzenia spełnił swe o mieszkaniu, samochodzie, podróżach, najważniejszej rzeczy dopilnował drogę rapera, D J-a, tancerza krok po kroku, zrealizował coś po sobie, pozostawił dobrze, ze szlaki przeforsował dla potomnych nasz gruby świat, zanurzających się, by uniknęli pułapek, które ja i moi kumple wjebaliśmy się. Boże, proszę, błagam Cię, pomóż swą miłością mnie, hip-hop non-stop, hip-hop non-stop, hip-hop non-stop wypełnia życie me, wypełnia życie me, tak. I dodaje mi sił, radość budzi we mnie te rymy, wstrząsają mym ciałem, a duszą moją popierdoloną koją. I wszystkie rany już tak nie bolą, i plecy w domu i na osiedlu w rytmie hip-hop dają mi kopa zajebistego, jedynego, niepowtarzalnego świat. Bez muzyki byłby nie ten. Muzyka jest jak realistyczny, zajebisty sen. Muzyka jest jak realistyczny, zajebisty sen. Fajny klimat wprowadza cię hip-hopie. Ja kocham cię, poruszasz i potrząsasz mnie. Tak, codziennie w tym rytmie po domu pląsam i do celu powoli zdążam. Droga do gwiazd marzy mi się. Ciekawe, czy marzenie to spełni mi się. Czy tak wymyślił, aby zmienić się w ten zajebisty sposób, zrealizować się na świat, otworzyć tak, zaspokoić ambicje.
Niezaspokojone, to znak dziewczyny szalone, nimfomanki zwariowane, pokochane i szalone, które rozruszają mnie tak, że na rozkręcę się niesamowicie i każdą będę przez chwilę kochał skrycie, niepowtarzalnie, tak, normalno, analnie, <laughs> kochał skrycie i niepowtarzalnie, normalno, analnie, tak.